Dobra, jak widzicie, jestem już, tutaj się wkopałem. No i jest to kolejny odcinek z naszej serii Hardcore oczywiście. No, y, w tym odcinku postaramy się właśnie zrobić to, co nie zrobiliśmy w poprzednim odcinku i postaramy, postaram się po prostu zrobić też nowe rzeczy, żeby no, zrobić po prostu coś innego niż miałem na samym początku cel. Yy, więc no, teraz sobie musimy znaleźć teren na bazę, zrobić już full seta i będzie można grać. Już mamy stak żelaza, więc myślę, że już więcej nie potrzebuję, tylko sobie już to dokopię. No i teraz sobie wyjdziemy. No to widzimy się, jak się po prostu stąd wykopię. Dobra, już się wykopałem. Możemy iść dalej w poszukiwaniu jedzenia, bo też sobie zapomniałem w tamtym odcinku o zebraniu jedzenia, więc sobie teraz w tym odcinku też zbierzemy. No i myślę, że ten odcinek może być troszkę dłuższy. Nie zaszkodzi. No oczywiście pod tamtym odcinkiem nie było jakiejś dużej aktywności, no bo nagrywam to, nie wiem, no nagrałem tam to jakieś cztery godziny temu, więc nie ma jakiejś dużej aktywności. Więc jeszcze nie wiem, czy ta seria się bardziej wam podoba, czy mniej. Więc no, yy, subujcie, lajkujcie oczywiście. Nie zmuszam, ale proszę. To było idealne do proszenia o lajki. Na pewno dać. O, trzcina cukrowa kolejna. Tutaj sobie, jak jest na wierzchu, to sobie zbiorę żelazo. No bo żelaza nigdy nie za dużo. A jak już sobie zrobię bazę i magazyn, no to będzie już git. Myślę, że tutaj nie ma, nie, nie ma potrzeby po prostu ciąć yy, tego zbierania tej trzciny, bo jest tutaj obok siebie. Więc no, sobie szybko tutaj zbierzemy. No i oczywiście piszcie komentarze, czy wam się podoba taki hardcore, czy wolicie Fortnite'a jak nagrywam, czy w ogóle chcielibyście, żebym nagrywał ze Stumble Guys, czy coś tego typu. Więc yy, napiszcie po prostu, w jakie gry bym darmowe mógł zagrać. I teraz sobie zbierzemy drewienko. Dobra, jak widać, już zebrałem sobie troszkę drewna. Mm. Więc sobie teraz pozbieramy już normalnie to drewno. Bo mi się już kurde to nie chce montować. Tak szczerze wam powiem. Bo ostatnio no to chyba to jest mój rekord. Mówię wam, że to nie jest długo, ale rekord dziesięć minut chyba montowałem tamten film, bo tyle robiłem ujęć, że po prostu nie wiedziałem, które ujęcie jest to, a które tamto.
No i możemy sobie grać dalej tutaj. Oczywiście zbieramy jedzonko. Sprinta już nie mam, to trzeba zjeść chleb. Chleb. Cały. No i przydałoby się też jakąś wioskę znaleźć. Na razie nie znalazłem jakiegoś potencjalnego terenu na bazę. Więc myślę, że możemy szukać dalej. No i co? Co ja tam jeszcze mogę wam mówić? Nie wiem, jakie zadania można by było zrobić na ten odcinek. Myślę, że na sam początek przydałoby się po prostu zrobić to, co nie zrobiliśmy w poprzednim. No a potem się zobaczy, czy jeszcze zostanie czas, yy, żeby po prostu zrobić kolejne. No i sobie teraz przemierzamy świat, żeby znaleźć w końcu jakieś miejsce na potencjalną bazę. Znaczy potencjalne miejsce na bazę. Ej, tutaj może być spoko, takie w górze. Żeby się schodki zrobiło, no to trzeba tutaj yy, sobie... Czekajcie, jeszcze sobie tylko jedzenie zbiorę. No niestety najgorsze jest to, że po prostu O B S mi robi coś takiego, że mam słabą jakość, jeśli na, jak nagrywam. No i, no i to trochę przeszkadza no, w oglądaniu i też no, wam przeszkadza. No i myślę, że na razie tyle wystarczy i sobie pójdziemy zobaczyć, jakby tam wyglądała ta baza. Parkour. Nie, chyba nie tutaj. Czekajcie, zobaczmy, jak to tutaj wygląda z terenem. Nie, to nie jest taki. Nie, to jednak nie ten teren. Trzeba się trochę wysilić, żeby znaleźć to, co potrzebujemy. Tutaj jest fajna polanka taka. Tam można... Uuu, Ice Spikesach, fajnie właśnie. Tutaj mamy Ice Spikes, to można byłoby w tym. Wiecie, w takim kolcu jakby. No i już myślę, że z jedzeniem będziemy mieli zaliczone, jak zabiję te wszystkie zwierzątka. No to sobie zabijamy już te zwierzątka. Hop. Hop. Hop.
My tutaj fajny nawet teren, my tam są jeszcze zimowy teren z drzewami oczywiście, więc spoko będzie. No siodła niestety nie mam, więc konie nie oswoję. Ale można by było zabić te konie, żeby skórę mieć więcej. Trzeba to wywalić niepotrzebne item, czyli to, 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 yy, to. To sadzonka to może sobie tam posadzę coś, to i sobie zostawię. Że tą flaszę mi się nie przydadzą. Dobra, tutaj mam jeszcze, no to jest dużo jedzenia bardzo. Więc sobie szybko tutaj pozabijamy te koniki. O, wyleciała skóra. No tutaj mamy jeszcze świnki. No i tyle. Na razie tyle z jedzenia. Już mamy wystarczająco. Możecie też oglądać moje poprzednie filmy. Yy, będę nagrywał też z moim kolegą Gyrosem. Yy, on tak się nazywa po prostu na YouTubie. Yy, jeśli mi się uda, to po prostu dam link do jego kanału w opisie i wpadajcie też do niego, bo no i możemy sobie dalej zbierać tutaj jedzonko. No i tutaj mamy już te spikes. Ten fajny jest ten taki wieżowiec, ale w nim będzie strasznie mało miejsca, więc się nie opłaca. Trzeba znaleźć jakiś taki duży lodowiec. To by było fajne. No to są tylko takie kolce chyba. Więc no, trzeba sobie troszkę pobiegać, żeby znaleźć idealne miejsce na bazę. Wioska! W końcu udało się. Dobra, trzciny już więcej nie potrzebuję chyba. Ale ciebie sobie zabiję dla expo. Krówki. No tutaj będzie się fajnie osiedlić. Myślę. Golemix.
Tutaj mamy domek, może coś będzie w nim ciekawe? O. A łóżka nie mam w sumie. To dzięki za łóżko. Wiem, że jestem zły. To jest ziemniaki. Tak, ziemniaki. Dobra, to się przyda. Dobra. Lecimy z triczkami. Ho, water skill. Widzicie, jakie triczki. O nie. Ale by było po hardkorze już. Trzeba, muszę bardzo ostrożnie, żeby nie paść. No bo jedno serce, no to już nie jest dużo. Dobra. Już więcej takich nie będę chyba robił. Dobra, no to myślę, że sobie w takim spajcie tutaj sobie to rozkopiemy. Pyk, pyk. Sobie takie wejście. Tutaj sobie musimy zrobić więcej off. Kurde, Silk Toucha nie mam, to jest najgorszy problem. Dobra, ale zróbmy sobie tak, że tu i tu sobie damy takie okorowane drzewo. Dobra, ale jakby tutaj jeszcze to wziąć i to, jakby tutaj jeszcze to przedłużyć aż tu. No, dobra. Pyk, pyk, pyk. O, sorry. No, pyk, pyk. I zaraz pyk, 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 pyk. No i dobra, będzie nie aż tak źle. Muszę sobie znaleźć jakąś playlistę, żeby w ogóle puścić jakąś muzykę do tutaj nagrywek, bo troszkę nudno. No, więc w następnym odcinku myślę, że już sobie znajdę jakąś playlistę po prostu, w których y, będę miał po prostu piosenki. Jakieś, które będę puszczał na odcinku. Mm. Teraz ogólnie mogę sobie z wami pogadać, jak mam po prostu tutaj budowanie czek. Mm. Ja też jakoś ładnie nie buduję. Mm. Więc nie, nie oczekujcie zbyt wiele po mojej budowli. Staram się, okej.
Pięknie. Pięknie. Dobra, teraz trzeba tak, takie rusztowanie tutaj mam. Takie dla biedaków. Widzicie to? To jest rusztowanie dopiero. Takie pojedyncze. Trzeba je przenosić za każdym razem, kiedy się miejsce skończy. Tutaj będzie okienko, mówię wam. Tu... O, piasek. Bum. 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 A to jest noc. Teraz się kapłem, że jest noc. Puf. Dobra. Lecimy budować dalej. Teraz trzeba się zająć środkiem. Kurde. Dobra. Tutaj sobie też zrobimy taki... Do góry wiem, że mogę iść tutaj sobie. Z tym. No troszkę skromna jest ta chatka. O, ale tutaj sobie możemy zrobić takie zejście. To już sobie tutaj połowę tego przerobimy na deski. Tutaj mamy. Dobra. Robimy teraz na biedotę. Tak ustawiamy, podłoga będzie z tego wszystkiego. No, tutaj sobie zrobimy jeszcze jeden crafting dla ozdoby. Dobra, to będzie bardzo stylowy dom. Dobra, widzimy się, jak już skończę zejście na dół. No już połowa roboty myślę, że za mną. Tu jeszcze muszę sobie rozkopać bardziej w przód. Zniszczył mi się kilo, stworzyłem sobie nowy. Teraz mi się tam jedzenie przepala, bo mam mało H P. No i tutaj zrobiłem takie, tak, tutaj są piecyki, tutaj są craftingi, a to jest łóżko. I to będzie cały dom, tak. Jeszcze, o, mam pomysł.
Idealnie starczyło. No. Piękny domek. Mówię wam, tak już może zostać. Na zawsze. Tak, teraz trzeba sobie zapisać kordy gdzieś, czyli jedenaście dwadzieścia osiem na minus czterysta pięćdziesiąt sześć. Dobra, i teraz możemy... Nie, nie gadaj, że się na etkę popatrzyłem. No, trzeba się po drewno. Chyba nie. Nie popatrzyłem się. I teraz to może być dowolne drewno, bo już tamtego nie będziemy budować, bo no nie ma sensu po prostu odchodzić gdzieś dalej, daleko stąd, żeby zebrać drewno po prostu. Zwykłe drewno. Dobra, już sobie wykopałem trochę drewna, teraz możemy jechać do domu moją bryką, która jest bardzo szybka, szybsza od normalnie najszybszego auta na świecie. To jest łódka na lodzie. No, na śniegu już tak szybko nie jedzie. No i jedziemy na bruk. I jesteśmy w domu. Puf. Dobra, i jednak tutaj tak nie zrobimy. Teraz trzeba, bo nie mam już miejsca w ogóle w ekwipunku. Dobra, dajmy sobie to tu, żeby się mi tutaj przepalało. To już czekam, aż ten węgiel się skończy. Dobra, widzimy się, jak zrobię tam drugą połowę rzeczy. No i po prostu tam mniej więcej wszystko porobię. Dobra, to już jest skończone pomieszczenie, bo magazyn się jednak nie uda zrobić tak, jak chciałem. Bo patrzcie, tutaj za tym jest normalnie rzeka, więc nie ma sensu po prostu tutaj przekopywać się przez tą rzekę, bo po prostu strata czasu. Więc tutaj myślę, że sobie zrobiłem po bokach skrzynki, a tutaj będzie przepalarnia. I to będzie chyba najbardziej sensowne rozwiązanie. Więc tak, idziemy sobie tutaj do craftingu. Bum.
Bum, bum, ogólnie bum. Dobra, mamy tyle skrzynek. No i sobie zrobimy taki pierwszy rządek. No na razie tutaj sobie zdobić chyba nie będę. A to idealnie jest na skrzynki, więc... A, poczekajcie. Mm, jeśli bym tutaj dał to i tutaj dał to, to tutaj bym, to tutaj by się nie pomieściło. Czyli muszę zrobić tak. Dobra, no to widzimy się, jak skończę już tutaj mniej więcej ozdabić tego drewna, co mi zostało. Dobra, ja myślę, że w tym odcinku to będzie na tyle. Jestem już zmęczony, jest już dwudziesta trzecia trzydzieści pięć. Nie wiem, już sił po prostu dokończyć tego odcinka. Myślę, że w następnym odcinku po prostu dokończymy magazyn albo zaczniemy kończyć. Zrobimy troszkę góry, bo tam jeszcze będzie tutaj potem wejście do góry. I ten... Mm. Fuck, nie. Nie, no jak tak zginę, no to się wnerwię. Idealnie mi starczyło użyć. Dobra, y, jeszcze tutaj się przepalę, więc sobie dorobię tę siekierkę. No i z tego odcinka to by było na tyle. Ja z wami się żegnam. Idę spać naj... Idę spać po prostu i może jutro wleci jakiś odcinek, może nie, zobaczymy. Nara.